Hej, witajcie, nazywam się Al Pacino i prezentuję firmę NewCook. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, jak łatwo przyrządzić papryczki marynowane. Do tego nam wystarczą podstawowe składniki, jak papryczki, oliwa, cukier, sól i pieprz. Oczywiście skorzystamy z naszego audiobooka firmy NewCook, dzięki któremu bardzo łatwo i szybko znajdziemy przepis oraz wykonanie. Jak widzicie, zajęło mi to mniej niż 3 sekundy.
Buongiorno, nazywam się Filippo. Dzisiaj reprezentuję najlepszą firmę na świecie. Zrobimy sobie kałamarnicę, bo why not? Cholera, o Jezu. Ja tutaj szukam już przepisy. O, jest, właśnie, jest.
W tym momencie chciałbym zaprezentować Państwu nasz najnowszy nabytek marki NewCook. Nasz niezawodny, profesjonalny nóż do krojenia mięsa. Jest gdzieś tutaj. Oj, jak widzimy, w kuchni zdarzają się różne przypadki. Na szczęście firma NewCook jest na wszystko przygotowana.
Siatkuję tutaj teraz ośmiornicę. O Jezusie! Kurde Jezusie, co się dzieje? Gdzie ja mam szmatki? Gdzie ja mam... O Jezusie! O, rzucam to, o, szmatka jest w końcu. Buongiorno, panienko, niech pani wybierze naszą ekstra firmę. Są takie, takie fajne rzeczy, niż lepsze niż u konkurencji.
Nie, nie, jednak dziękuję. Co pan ma tutaj ciekawego?
To jest przy pani nasz niezawodny audiobook marki NewCook.
A na sobie co pan ma?
Nasz niezawodny fartuch marki NewCook.
Ma jakieś dodatki?
Oczywiście. Na wszelki wypadek ma ściereczkę, jakby zdarzyły się jakieś wypadki w kuchni.
No dobrze, rozumiem.
Jeśli pani chciałaby się więcej dowiedzieć na temat naszej firmy, proszę zapoznać się z treścią ulotki.
Chętnie sobie wezmę.